O! Witam! Dzisiaj zobaczycie filmik reakcji na moje stare zdjęcia. Wszystko przygotował mi Karol, bzdurny karton, także będzie na pewno niespodzianka i nie wiem trochę czego się spodziewać. Na pewno będą to stare zdjęcia, chociaż nie aż tak stare. No dobra, tutaj widzimy brzydkie zdjęcie z pierwszej liceum, te różowe włosy, czasy szalonej Zuzi. O fuck, kolejne zdjęcie jest jeszcze wcześniejsze, też z pierwszej liceum. Tu jest no tak zwana fryzura na skunksa, już mówiłam o niej niedawno i te okularki i pan, Punks Not Dead. Kolejne zdjęcie. Oh, na szyi, spoko. I tu, to jest super, to jest takie wspomnienia. Właśnie miałam tą czapkę z napisem daj i zawsze ktoś czytał sobie daj, a ja co mam ci dać? Sucharki i plecak z marsami i tę rękę. Ej, tutaj nadal mam dużo rzeczy, ale siedzenie w spódniczce na gołej, zimnej podłodze w szatni, która jest w piwnicy. Zawsze spoko. Lepsze to niż iść na lekcję. Kolejne to już jest jakieś, nie wiem, osiem lat. Ej, dopiero to spostrzegłam. Na tym zdjęciu nie mam jeszcze blizny. Czyli tutaj muszę mieć sześć lat. Ej, nie mam blizny. A oczka to normalnie Jareda Leto. Po oczku jest takie, takie ciuchy, taka stylówka, wiecie, taka, taka z tych starszych lat. <laughs> To jest super! To są zdjęcia takie... To jest czysta mała Zuzia. Po prostu zawsze jedzonko gdzieś. Tutaj mam akurat spaghetti. Próbowałam się malować, widzę, także jakieś okropne w ogóle cienie matki pożyczone, ukradzione. I brudne stopy. Zawsze chodziłam na boso. Ej, to, to się wcale aż tak nie zmieniło, bo nadal mam coś takiego, że a, po co ubrać kapcie, po co ubrać skarpety, pójdę na boso. Także czarne stopy to nadal czasami, czasami. Ej, to jest zdjęcie z takiego jakby teatru, takiej wystawy teatralnej i, i tam był zakaz robienia zdjęć. No i moja mama zrobiła i to właśnie jest takie, nie rób mamo, nie rób zdjęć. Pamiętam. No później, no wiecie, przebranie, czerwony kapturek. Dobra, dobra, trochę szybciej, bo <laughs> ja trochę za mała jestem tutaj. Kotek, kotki na huśtawce, coś tam ten, fajne. No i tutaj już jesteśmy w okresie krejzolstwa. Tu miałam taką fryzurę, taką trochę na emo ściętą. I tą koszulkę, matko, gdzie jest ta koszulka? Pewnie mama mi ją gdzieś wywaliła czy coś. Tutaj mam koszulkę z Tunezji, bo byłam kiedyś w Tunezji i tam jest taki wielbłąd z przodu, a z tyłu tyłek wielbłąda. Ekstra koszulka. Ojej, czy to jest zdjęcie, gdzie jest mały Meruś? Widzicie Mercy, jaka śliczna, jaka malutka. Ja takie krótkie włosy. To jest bardzo smutny okres w moim życiu. Siedziałam z psem w domu. Matko. Bob budowniczy wszystko spierniczy. No to jest pierwsza gimbaza. Pierwsza gimbaza. Ten dziwny styl tego... Dalej. To jest też pierwsza gimbaza. Boże, nie chcę tego komentować tutaj. To jest... Nie wiem, czy ja się rozbieram. Widzę, że siedzę na oponach.
Dziewczyna mechanika. Miałam bardzo długie włosy, tak długie, strasznie ładne, naturalne. To jest mój naturalny kolor. Brązowe włosy i takie robiłam sobie fajne zdjęcia, wiecie, żeby... Nie wiem czemu. To jest spoko zdjęcie. Znaczy trochę mam minę, jakbym, nie wiem, kubkę robiła, ale tutaj mam fajne włosy. Tu był czerwony, który już mi tak zszedł i ruda. Ej, jestem ruda! Tutaj jestem ruda! Ej, to znowu jestem ruda! Znowu ruda? Tu mam tę koszulkę Jared Leto, tęsknię za pierogami. Oj, to jest, to są wspomnienia. Karol, wiedziałeś, co wybierasz. Fajne. I znowu ruda! Kolejny włos. Widzicie, jaka, jaka ja ruda kiedyś byłam? To było z miesiąc. Miesiąc moja rudość trwała, ale fajne zdjęcie, lubię je bardzo. Spoko, jest takie, taki kościotrup. Szalona Zuzia, czasy szalonej Zuzi. To jest zdjęcie, gdzie chciałam, już to, nie miałam ani jednego tatuażu, miałam tutaj szesnaście lat i właśnie sobie na lekcji zrobiłam, czajcie, nie? Zrobiłam sobie specjalnie tutaj kredkami na, na lekcji, zrobiłam tatuaż, rękaw. O, emo hard rock. To jest straszne zdjęcie. Zdjęcie, kto leży z tyłu? Nie wiem, co to za nogi i tyłek z tyłu, ale to jestem ja. I tu mam blond dziwne włosy i to jest jakieś... Ta czapka, Jezu, jak Igor to zobaczy, to nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, o co tu chodzi. Ej, to jest spoko. To jest spoko. To jest fajne zdjęcie. To jest fajne zdjęcie, takie emo, no widać, że mam te kły, takie wszystko jest sztuczne. Ej, to były próby, próby moich takich pierwszych sesji. Zdjęć, w ogóle fotografii, wiecie. Las, sztuczna krew, podarte prześcieradło, że niby flaki. Prawdziwe serce też już trzymałam. O matko, to właśnie się bałam, że Karol weźmie to zdjęcie. To jest też próba moich sesji, ale może trochę mniej udana i może mniej bym chciała ją pokazywać. Jakby co ten tutaj W W D Zizi, coś tam to w ogóle nie istnieje, to już jest usunięty fotoblog. Kiedyś fotobloga się bawiłam. Jedziemy dalej! Kolejne zdjęcie. Fajne. Lubię je, bo mam aparat na zęby i to było takie, że tak, tak leczyłam moje krzywe ząbki, tak czasy aparatu na zęby były spoko. Wejdź w świat mojej wyobraźni. Ta sama sesja. Nie wiem. <laughs> A z drugiej strony ten śnieg to jest klimatyczne. To jest bardzo brzydkie, dziwne zdjęcie. Jesz gówno, ja patrzę. Te buty, Boże, sportowe, takich... No to jest taka stylowa, wiecie, pierwsza gimbaza i tak się... Takie wejście z szóstej klasy do gimbazy i takie...
Staranie się być fajnym, no ale to w sumie nadal mi się trochę podoba. Wiesz, gówno ja patrzę. To jest szósta klasa, piąta klasa, szósta, nie wiem, ale fajne też. Lubiłam siebie wtedy, bo to jest taka, taka kamizelka mojego taty, taka napompowana i tam sobie brzoskwinkę, robię głupie miny. Fajne było to. Kolejne zdjęcie mi się zawsze bardzo podobało. Ono jest takie specyficzne, ale robione po pierwsze lustrzanką, to były takie moje lustrzankowe zdjęcia. I tutaj, nie wiem, podoba mi się to, bo mam tutaj długie, ładne włosy, takie zdrowe, takie naturalne, takie fajne i ten mur i takie nie rób mi zdjęć i taka ta zieleń, coś fajnie. Naprawdę dziwne, ale to zdjęcie mi się podoba. Tutaj jestem totalnie naturalna ja, ale chyba jakaś ładniejsza byłam kiedyś, albo jakoś dobrze zrobione zdjęcie, nie wiem, ale te włosy tutaj są takie to właśnie naturalne i też, no szósta klasa, taka Zuzia szósta klasa i bez makijażu, taka pupko niemowlaka, bez tam, nie mam jakichś problemów z cerą, ale tam było takie aż, wiecie, wow. Kolejne, kolejne znowu artistic. Tutaj nawet nie można powiedzieć biało-czarne, to jest wręcz, nie wiem, to jest dziwny efekt, ale podoba mi się znowu, wiem, bo to, jest, to są też wspomnienia, które gdzieś tam, no, muszę sobie, wiecie, dosłodzić. Tutaj jest piękny tekst, najbardziej brakowało mi twojego milczenia. On jest z książki Sapkowskiego i, i, i to były wakacje, to były moje takie trochę smutne wakacje, takie, takie siedzące w domu wakacje, takie wakacje, gdzie właśnie było dużo milczenia, ciszy. No i taka właśnie ja sobie, to jest ostatni dzień wakacji, tak sobie wyszłam z domu, a zrobię fotki i miałam takie długie włosy. O Boziu, ta fryzurka tutaj jest naprawdę, to jest ogólnie bardzo takie chyba modne, no nie modne, ale takie dużo dziewczyn sobie robi krótką grzywkę, nie? No taka krótka grzywka do połowy czoła to jest coś fajnego, ale jak widzicie u mnie to nie, chyba nie było zbyt fajne. Chociaż jest triada, jest na szyi triada, jest spoko, fajnie. No i te włosy takie, i to jest, nie wiem, z drugi dzień szkoły w drugiej klasie liceum, nie wiem, dziwnie, dziwnie wyglądało. Czy też to jest niekorzystne zdjęcie, ewidentnie, ewidentnie. Co bardzo dziwne, dotrwaliśmy do końca zdjęć i nie było, aha, nie było ich jakoś tak dużo i jak widzicie, jak możecie zauważyć, u mnie w ogóle już jest klimat świąteczny i lampki. I mój sweterek tutaj, nie no naprawdę, ja to już czuję, jest już drugi, czwartego listopada, coś takiego. No ja, kochani, zawsze czuję miesiąc wcześniej święta, czułam je już wcześniej i teraz nareszcie odliczamy za dwa miesiące, gwiazdka, znaczy nie, no trochę wiele, ale no jestem totalnie zimową osobą i kiedy spadnie ten śnieg, to... O fuck, to są nowe okulary, Ray-Ban. Szanujcie swoje okulary! Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. No już subskrypcji więcej nie muszę. No dobra, ten milion jeszcze może mi stuknąć. Ej, i jeszcze zapomniałam, przecież jeśli nie śledzicie tam Facebooka, Instagrama, a możecie i powinniście, ale niektórzy są no life'ami, które nie mają tych sieci, ja to już cenię. I Snapchata i nie macie, to Patrzcie, nowe włoski mam i teraz dopiero widzicie. Jest śmieszne, czy są tu osoby, które tylko i wyłącznie YouTube, w ogóle nie mają do czynienia z moimi sieciami tam social media i w ogóle to teraz dopiero widzą mnie w tych włoskach? No, to miały być takie szare włosy, wyszło trochę może niebiesko, tak, ale jest ładnie, podoba mi się ten efekt. Są takie, no takie, takie teraz niebieskie trochę, ale są tak naprawdę szare i, i, i będą chyba jeszcze jaśniejsze, bo mi się to spiera, więc pewnie niedługo <laughs> będzie blond. To dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Pa! A pożegna was to zdjęcie.